Witamy w Suwałkach, miejscu nowych szans i dużych możliwości. Szukasz idealnej lokalizacji, by rozpocząć i rozwinąć swój biznes? Dobrze trafiłeś. Suwałki to prężnie rozwijające się miasto w Polsce północno-wschodniej. Leży ono w pobliżu granicy z Litwą, obwodem kaliningradzkim, Federacji Rosyjskiej i Białorusią. Dzięki powstającej drodze ekspresowej Via Baltica oraz szybkiej kolei Rail Baltica, Suwałki zyskają wkrótce szybkie połączenie między innymi z Warszawą, Berlinem i Helsinkami. W Suwałkach funkcjonuje również lotnisko z betonowym pasem startowym dla samolotów obsługujących ruch biznesowy i turystyczny. Na terenie podstrefy Suwałki Suwalskiej specjalnej strefy ekonomicznej działa już prawie czterdzieści firm z różnych branż. Ta nowoczesna dzielnica przemysłowa zlokalizowana na obrzeżach miasta zajmuje powierzchnię stu siedemdziesięciu dziewięciu hektarów. Przedsiębiorców przyciągają tu bardzo korzystne warunki do prowadzenia własnego biznesu. Inwestorzy mogą korzystać ze zwolnień podatku dochodowego w wysokości od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent kwalifikowanych kosztów nowej inwestycji lub kosztów nowych miejsc pracy. W Suwałkach nauka łączy się z biznesem. Wszystko to za sprawą Parku Naukowo-Technologicznego Polska Wschód, gdzie panuje doskonała atmosfera sprzyjająca rozwojowi biznesu. Jest to miejsce, w którym wspiera się przedsiębiorczość zorientowaną na zaawansowane technologie. Obiekt posiada cztery laboratoria badawczo-rozwojowe, halę procesów technologicznych, a także nowoczesną przestrzeń biurową dla przedsiębiorców i inkubator technologiczny. Park może poszczycić się eleganckim i doskonale wyposażonym centrum konferencyjno-wystawienniczym. Dodatkowym atutem parku są atrakcyjne tereny inwestycyjne dla przyszłych przedsiębiorców. Młodych, kreatywnych i dobrze wykwalifikowanych pracowników nie trzeba szukać daleko. W mieście funkcjonuje Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Suwałkach. Uczelnia kształci niemal dwa tysiące osób na trzynastu kierunkach. Na uczelni funkcjonują kierunki takie jak między innymi budownictwo, ekonomia, finanse i rachunkowość, logistyka, zarządzanie i inżynieria produkcji oraz transport. Miasto wspiera rozwój szkolnictwa zawodowego na potrzeby lokalnych przedsiębiorców. Szkoły zawodowe prowadzone przez miasto Suwałki ściśle współpracują z przedsiębiorcami, czego wyrazem jest między innymi tworzenie klas patronackich czy umożliwianie odbywania staży i praktyk zawodowych przez uczniów w zakładach pracy. Suwałki to nie tylko dobre miejsce do kształcenia się i prowadzenia biznesu. W ostatnich latach miasto zrealizowało szereg inwestycji podnoszących komfort życia jego mieszkańców. W Suwałkach nie da się nudzić. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Po pracy lub nauce czas na aktywny wypoczynek, a jest w czym wybierać. To wszystko sprawia, że Suwałki to miejsce, obok którego nie można przejść obojętnie. Suwałki. Klimat przyjazny inwestycjom. Warto tu być.